3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500.
I nigdy więcej.
3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500.
I nigdy więcej.
16 lat miała, szacunek, kasę, zdrowie też miała. Brała co chciała, lecz był jeden błąd. Nie te towarzystwo, nie wiadomo skąd to tu się zaczęło. Od prostych używek, nędznych rozrywek. To ją zmieniło, to ją upokorzyło. Lecz ona swoje mówiła, niczego się nie boję. Wybrała ulicę i swoją elitę. Popadała w naukę coraz to większe i większe nędze. Nie rozumiała tego, co robi, jak to innych boli. Przebierała w dragach do woli. Nie wiedziała tylko, że przyjdzie ten czas, co wszystko spierdoli. Że przyjdzie ten czas, co wszystko spierdoli. Że przyjdzie ten czas, co wszystko spierdoli. 3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500.
I nigdy więcej.
Nigdy więcej. 3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500.
I nigdy więcej. Do zabawy hulanki nie znała granic do tego dnia, w którym jej świat przewrócił się do góry nogami. Wolna chata, impreza, wszystko zapowiadało się wspaniale. Alkohol lejący się strumieniami, narkotyki, na twarzach uśmiech, ale nadszedł moment, w którym po wciągnięciu kolejnej kreski oszołomiona czuła się jak w raju czy na polach elizejskich. I on, ten chłopak, który już od dawna siedział w jej głowie, niewinne uśmiechy, rozmowy i taniec, pocałunki, wtuleni w siebie bliższe zapoznanie. Nie zważając na nikogo, znaleźli się sami na jedno, zdecydowani. Ta dziewczyna odurzona była tego dnia nie do poznania. Zapadła klamka, oddała mu się bez wahania.
3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500 i nigdy więcej.
I nigdy więcej.
3100 500.
I kasa w kopercie.
3100 500.
I dziecko usunięte.
3100 500.
Obmyte ręce.
3100 500 i nigdy więcej.
Wciąż z bólem kryła to w sobie, to było w jej głowie, ale ciężar na sercu ważył chyba stonę. Błędy popełnione były kłótni powodem, gubiła się na prostej drodze. Zdecydowała, Że rodzicom o tym powie. Ojciec dziecka też się dowie, bo ten ogień tajemnicy za bardzo ją ważył. Taki dzień się jej nie marzył, brakowało jej odwagi, ale prawda wyszła na jaw. Od wkurwionych starych zjeby dostawała. Co noc płakała, co ma robić nie wiedziała. Nie chciała tego dziecka, ale też zabić go nie chciała. Aborcji się sprzeciwiała, lecz presja wszystkich za bardzo ją przygniatała. Ona sfrustrowana często uciekała, ale siły jej było brak, czekała, aż maluch przyjdzie na świat, się nie doczekała, niestety się poddała.
3100 500 3100 500
I kasa w kopercie.
I dziecko usunięte.
3100 500 3100 500 i nigdy więcej.
Obmyte ręce.
3100 500 3100 500
I kasa w kopercie.
I dziecko usunięte.
3100 500 3100 500 i nigdy więcej.
Obmyte ręce.
Ostatnie bicie serca. Dziecka już nie ma. I 3500 zamknięte w kopercie. I 2 godziny strachu i dziecko usunięte. Lecz psychika słaba, popada w depresję. Ojciec nie ma czasu na rozmowy z dzieckiem. W jej głowie tysiące myśli, w jej głowie ktoś tam krzyczy. Wielka załamka, opadła klamka. Chciała zakończyć życie, nie miała wyboru. Czuła, że problemy spadają jak głaz z betonu. Myślała, że gra w dramatycznym filmie. Jej ojciec w firmie pilnie siedział na spotkaniu. Nagle sygnał telefonu przerywa spotkanie. Ta krótka wiadomość pozostawi znamie. Jego mała córka frunęła jak Ikar. Teraz młode ciało na płytach chodnika, przykryte czarną folią, nie wróci do życia. Nie wróci do życia. Teraz młode ciało
Na płytach chodnika, przykryte czarną folią,
nie wróci do życia. I teraz młode ciało
na płytach chodnika, przykryte czarną folią,
nie wróci do życia.
Wróci do życia, ej.